Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się balanserami. BMS-y już wyjaśniliśmy w poprzednim odcinku. Nie mogliśmy przejść do balanserów, dopóki nie załatwiliśmy tamtego tematu, ponieważ te urządzenia często są stosowane w magazynach energii, w jakichś urządzeniach typu hulajnogi, rowery elektryczne, ogólnie we wszystkich urządzeniach zasilanych bateriami litowo-jonowymi. I tak, dużo osób, jak zauważyłem po komentarzach i nie tylko po komentarzach, też w wiadomościach prywatnych, często myli balansery z BMS-ami. Nie wiem, dlaczego tak jest. Być może dlatego, że w dużej części BMS-ów są stosowane tak jakby sprzężone, spięte razem z BMS-em balansery, tak jak w tym taki prosty, prosty taki BMS-ik, jak pokazywałem w ostatnim odcinku. I ten BMS jest jakby zintegrowany już z balanserem, tak? Jest tutaj zamontowany balanser pasywny i on współpracuje już razem z BMS-em, tak? Jeżeli BMS uznaje, że szeregi są nierówne, to używając z rezystorów na płytce wyrównuje te szeregi. I teraz może troszeczkę powiemy, jak się dzieli takie balansery, tak? Bo mamy dwie takie grupy balanserów, tak? Pierwsza główna grupa są to balansery pasywne, a druga to są balansery aktywne. Czym się różnią balansery pasywne od balanserów aktywnych? Balanser pasywny to wszelakiego typu balansery na takich właśnie płytkach z BMS-ami. Są bardzo proste w budowie. Ich zadanie polega na wyrównywaniu napięć poprzez spalanie energii, tak? One jeżeli mają szeregi, które są, o, może rozrysuję, może będzie lepiej. Czyli tak, jeżeli mamy na prostym przykładzie 4S, tak, minus, na prostym przykładzie tutaj będzie napięcie 3,2 V, tutaj będzie napięcie 3,3 V, tutaj będzie napięcie 3,4 V, a tutaj będzie napięcie 3 V, tak? I mamy taką baterię zbudowaną z czterech szeregów, czyli to będzie bateria 4S. I jak widzimy, mamy taką sytuację, że wszystkie szeregi, które są w tej baterii, nie są sobie równe. Każdy jest jakiś inny od swojego sąsiada. Przez co bateria będzie pracowała nam nierównomiernie przy ładowaniu i rozładowywaniu. Nie jest to wskazane, aby tak bateria pracowała, ponieważ Praca w takim rozbalansowaniu bardzo szybko ją wykończy, no i nie pozwoli nam wykorzystać jakby pełnego zakresu jej napięć, tak? Bo jak wiecie, jeżeli będziemy rozładowywać taką baterię i tutaj już nam zejdzie do progu powiedzmy, nie wiem, 2,5 albo 2,8 V, na tych szeregach jeszcze będzie napięcie, czyli dla tej baterii to już będzie, dla tego szeregu będzie to już 0, ale na tych poszczególnych jeszcze dałoby się coś wyciągnąć, ale BMS podłączony do takiej baterii wyłączy już taką baterię, nie pozwoli jej bardziej rozładowywać właśnie ze względu na to, żeby nie wykończyć tego szeregu ostatniego, który jest w tym momencie najsłabszy. I tak samo podczas ładowania, jeżeli będziemy ładować tą baterię, te szeregi dojdą pierwsze do górnej granicy, powiedzmy 4, 4,2 V, gdzie ten się jeszcze nie doładuje. I praca w rozbalansowaniu polega na tym, raczej problem z pracą w rozbalansowaniu polega na tym, że nie możemy wykorzystać pełnego zakresu pojemności baterii, to jest raz, a dwa, taka bateria jest narażona na przeładowanie, czyli ten szereg, który będzie najczęściej przeładowywany, bardzo szybko się wykończy, a przez co cała bateria przestanie działać. I tak samo w drugą stronę, szereg, który bardzo szybko się będzie rozładowywał względem swoich sąsiadów, też nie będzie miał lekkiego życia i też szybko skończy powiedzmy przewidzianą ilość cykli 500, czy tam w litowo-fosforanowo-żelazowych tam 4000, szybciej skończy tą ilość swoich cykli. I do tego właśnie są balansery. Balansery są właśnie do tego, aby te szeregi wyrównywać. I tak jak już napisałem, są balansery pasywne i aktywne. Pod tymi grupami prawdopodobnie jest jeszcze dużo, szczególnie w balanserach aktywnych, różnych drobnych innych rozwiązań, tak? Ale główny podział, o co chodzi z pasywnymi i aktywnymi. Pasywny balanser, czyli taki balanser jak w tym BMS-ie, spala energię. On jej nie przenosi. Jego praca polega na tym, że jeżeli mamy tutaj taki przykład i bateria jest ładowana lub też rozładowywana, balanser będzie dążył do tego, aby wyrównać te różnice, spalając nadmiar energii, który jest w baterii. Czyli jeżeli przy ładowaniu takiego pakietu na tych największych szeregach, powiedzmy, czyli tutaj będzie 3 i 4, będzie już dochodził do górnych granic, on zacznie wypalać energię z tego szeregu, pozwalając się baterii ładować jednocześnie tym słabszym szeregom, ale wypalając tutaj. I to jest właśnie wada balanserów, jedna z wad balanserów pasywnych, że ta energia jest marnowana, tak? Czyli ładujemy, a jednocześnie tą energię zamieniamy w ciepło, spalając na takich rezystorach na płytce BMS-a i na płytce balansera. Drugą z wad takiego rozwiązania jest bardzo mała moc. Takie płytki są, takie płytki, czy też takie, bo też są same balansery pasywne, bo to jest BMS z zintegrowanym balanserem i też są same balansery pasywne, ale ogólnie praca balansera pasywnego Ma tą wadę, że ma bardzo małą moc. Na takich płytkach BMS-owych, czy w laptopach, czy w hulajnogach, czy w rowerach, czy w innych urządzeniach, w małych pakietach, te balansery mają moc od, nie wiem, 10 mA, 30 mA. U mnie w ANT BMS-ie jest zintegrowany chyba 150 mA. Także to są bardzo, bardzo małe prądy. Bo tak naprawdę, przynajmniej moim zdaniem, balansery aktywne, balansery pasywne, przepraszam, nie są dedykowane do takich magazynów energii, gdzie są bardzo duże pojemności. One są dedykowane do małych urządzeń, takich małych pakietów i one sobie poradzą z nimi. Jeżeli bateria, która jest złożona, jest złożona dobrze lub jest złożona z nowych ogniw, taki balanser pasywny spokojnie sobie poradzi. To, że jest mało efektywny, to, że jest mało wydajny i że ta energia jest tak naprawdę tracona na ciepło, to jest druga rzecz, ale chodzi o to, że on sobie poradzi z taką baterią. I teraz tak, przejdźmy do aktywnych. A aktywne z kolei działają w ten sposób, że nie spalają tej energii, tylko ją przenoszą. Czyli w takim przypadku, kiedy mamy takie nierówne szeregi, balanser aktywny będzie starał się przenieść z tego, co ma 3,4 V do najsłabszego, do tego 3 V. Tak samo ten 3,2 będzie chciał przenieść energię do 3,3 i jednocześnie stąd do tego. I ten BMS cały czas pracuje, przenosząc tą energię z danego szeregu i podczas ładowania, i podczas rozładowywania. Te balansery naprawdę świetnie się sprawują. Nie wiem, czy są polecane do jakichś małych baterii, bo prawdopodobnie nie będzie nikt potrzebował przy jakiejś małej baterii typu tam w rowerze balansera aktywnego, ale przy takich magazynach energii powiedzmy 5 kWh lub taki jak mój, już takie większe 40 kWh, balanser aktywny ma co robić. Ktoś tam powie, że nowa bateria jak jest złożona, to nie potrzebuje balansera aktywnego. Tak, nie potrzebuje, bo nowa bateria, jeżeli jest złożona z nowych ogniw, te szeregi nie będą takie nie będą się tak rozjeżdżały, nie będzie takiej tendencji, żeby one miały swoją różnicę. Raz wyrównane szeregi, wyrównane cała bateria będzie pracowała równo i w górnym zakresie, i w dolnym zakresie. Problem zaczyna się wtedy, kiedy bateria już ma przepracowany jakiś swój czas. Przepracowała, nie wiem, większość swojego życia, ponad 50% cykli ma za sobą i zaczynają się rozjeżdżać napięcia, ponieważ rezystancja wewnętrzna ogniw zaczyna być różna. Zaczyna się taka właśnie dziać sytuacja, jak tutaj rozrysowałem. Moim zdaniem, jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy warto montować balansery aktywne nawet na nowych bateriach, uważam, że warto. Jeżeli ktoś robi magazyn energii do domu lub magazyn energii na działkę, jakieś zasilania awaryjne, powinien stosować balanser aktywny. Nawet na nowych ogniwach, ponieważ jeżeli nawet na początku ta bateria będzie pracowała równa, ona z czasem zacznie nam się rozjeżdżać po prostu, tak? A taki balanser aktywny będzie pilnował tego, aby jak najdłużej nam służyła i te różnice w napięciach były jak najmniejsze. U mnie w magazynie energii balanser aktywny, który mam, pojemnościowy, Utrzymuje różnicę w napięciach na poziomie 0,07 mV. W takim zakresie to jest strasznie malutka różnica. Gdybym odłączył ten balanser aktywny, a mam magazyn z takich dosyć starych ogniw, najprawdopodobniej bardzo szybko po paru cyklach ładowania, rozładowania te napięcia by się rozjechały. Bateria by się szybciej zużyła, tak? I no nawet w sytuacji takiej skrajnej, gdyby się taki szereg mocno przeładował, mogłoby dojść do zapłonu. Czyli tak naprawdę też balanser aktywny dba o nasze bezpieczeństwo. Czy polecam balanser aktywny czy pasywny? No to jest właśnie kwestia tego, kto i do czego taki balanser potrzebuje. Jeżeli składamy jakąś małą baterię, BMS z balanserem spokojnie nam wystarczy. Są balansery pasywne, które mają natężenie prądu balansującego w granicach nawet 1 czy 2 amper. Chyba w Batrium, nie jestem pewny, ale prawdopodobnie Batrium ma taki 1-amperowy balanser, ale tak jak mówiłem, jego praca polega na tym, że on tą energię spala. To jest moim zdaniem nieefektywne. Ta energia jest tracona i przy ładowaniu, i przy rozładowaniu i tak naprawdę skuteczność tego wykorzystania tej energii z baterii bardzo spada. Przy balanserach aktywnych nie ma tego, czy jest takie zjawisko, jakieś, nie ma idealnego balansera aktywnego, który wykorzysta 100% energii. Przy przenoszeniu tej energii też wydziela się jakieś ciepło, w zależności od budowy tego balansera aktywnego, bo balansery aktywne dzieli się naprawdę na bardzo dużo jeszcze takich odłamów. O tych odłamach nie będę opowiadał, ponieważ nie jest to zbyt ważne. Ja mam balanser aktywny pojemnościowy na takich kondensatorach i one są po prostu kondensatorem na płytce się ładuje, zbiera ładunek i przesyła na kolejny szereg i tak aż wyrówna wszystkie napięcie. Tu mam taki prosty balanser. Kupiłem go jakiś czas temu do takiego małego projektu. Chcę do mniejszej baterii go wykorzystać. W zestawie jest taki systemik do podłączenia od razu, że nie trzeba lutować na samej płytce, tylko mamy wyprowadzenia na złączu. I to jest balanser aktywny tak samo, tylko oparty o cewki. Tak? Czyli u mnie jest na kondensatora. Kondensator się ładuje i przenosi ładunek do najmniejszego szeregu, tam gdzie jest najmniejsze napięcie. A w takim balanserze aktywnym po prostu jest przenoszony. Otwiera się jakby ścieżka, która pozwala wyrównać, czyli w pewnym momencie szereg trzeci i szereg, nie wiem, szereg trzeci i szereg czwarty jest jakby w cudzysłowie połączony równolegle i ten ładunek przepływa z szeregu trzeciego na szereg czwarty. Napisałem w cudzysłowie, bo to troszeczkę się dzieje inaczej za pomocą tych cewek właśnie, ale to też jest właśnie balansowanie aktywne. Czyli mamy taki balanser aktywny na cewkach. Nie wiem, jak się sprawuje tak naprawdę. Kupiłem go sobie na testy. Jak troszeczkę go poużywam w mniejszej baterii, to powiem Wam, ile jest warty. On chyba jest dwuamperowy.
Nie pamiętam już dokładnie, ale on chyba ma moc 2 amper, tak? Czyli jego maksymalny prąd balansujący to są 2 ampery. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o takie zasady działania balanserów i podziału na te pasywne i aktywne. Balanser to ogólnie bardzo proste urządzenie, tak? Nie jest nic skomplikowanego. Są różne rozwiązania, są same balansery, są balansery z BMS-ami spięte, ale trzeba pamiętać jedną rzecz, że BMS to nie balanser, a balanser to nie BMS. I to są dwa niezależne urządzenia, one służą do całkiem innych celów w magazynach energii i nie tylko. Jeden dba o nasze bezpieczeństwo, tak aby przypilnować tych górnych wartości i natężenia i napięcia pracy baterii, a balanser dba o to, aby ta bateria nam służyła jak najdłużej, żeby była w pełnym zdrowiu od początku do samego końca jej życia. I ja uważam, że taki balanser każdy powinien mieć. Balansery nawet takie podstawowe, taki jak mój, 5-amperowy, to koszt około 140 zł. Za tego chyba zapłaciłem 20 zł i on już naprawdę zrobi robotę w takich nawet mniejszych magazynach. Też sobie da radę. To już kwestia, kto czego potrzebuje, jak duży ma magazyn, z czego są zrobione ogniwa i co jest dla niego priorytetem. Czy chce zrobić i mieć święty spokój raz na zawsze i nie zwracać uwagi na ten balanser, czy chce co jakiś czas do niego zaglądać. Jeżeli nie damy balansera w dobrze zrobionej baterii, ona będzie nam działała, ale z czasem na pewno przestanie powolutku nam działać ze względu na te rozjazdy na rezystancji wewnętrznej. I może być taka sytuacja, że nie wyłapiemy tego momentu, kiedy bateria zacznie nam się rozjeżdżać. Jeżeli nie wyłapiemy tego momentu i pozwolimy jej parę razy przekroczyć jej zalecane wartości napięć, tak, pracy tych napięć, no to już może być za późno takiej baterii. Możemy uszkodzić część lub dużą część takiej baterii, więc wydaje mi się, że zakup nie jest drogi, a da nam troszeczkę takie poczucie spokoju, że ta bateria jednak jest chroniona, tak? To tyle. Jeszcze może pokażę, jak to u mnie wygląda, jak ja mam podłączone. A więc tak, jesteśmy już przy moim magazynie energii. Świetnie działa już trzeci czy czwarty miesiąc. Bardzo jestem zadowolony z jego pracy. I teraz tak. Tutaj mam BMS ANT, o którym wspominałem, wersja 320A. Jak widzicie, wszystkie połączenia, tak jak kiedyś tłumaczyłem, są realizowane przez bezpieczniki. To jest zabezpieczenie BMS-a, żeby w razie jakiegoś spięcia nie uszkodzić tego BMS-a. Tu jest podłączenie, idzie sobie spodem i po kolei, jak mamy szeregi, są podłączane do wszystkich plusów. Minus jest główny na początku, a potem tylko plus, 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 plus i tak do końca. I to są wszystkie wyprowadzenia już tutaj. I tak jest podłączony mój BMS.
Z kolei balanser, mam go tutaj, to jest ten aktywny pojemnościowy o mocy około 5 A. Przewody są wyprowadzone z tyłu za moją ulubioną płytą OSB i u góry tak samo. Jest minus złapany do głównej szyny i górą jest łączone plusy. Plus, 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 aż do końca. Dokładnie tak samo jak w przypadku BMS-a. Włączałem oba, tak, znaczy w tym momencie w BMS-ie balanser jest wyłączony, ponieważ nie potrzebuję go, ale testowo na początku włączałem, jak one sobie razem działały. Nie ma z tym problemu, oba są spięte do tej samej baterii, oba mogą działać jednocześnie, ale po prostu uważam, że używanie balansera pasywnego to jest marnowanie energii. Tym bardziej, że mam balanser aktywny, który sobie spokojnie radzi z wybalansowaniem tego 40 kWh pakietu, że tak powiem, baterii. Dlatego on sobie działa sam. Ale jeżeli ktoś chce na przykład podłączyć sobie balanser aktywny razem z balanserem pasywnym, który jest w BMS-ie i się obawia, że jeden z drugim będzie się gryzł, nie ma z tym problemu, nie obawiajcie się, możecie śmiało podłączać. Polecam też zrobić tak jak ja, niekoniecznie może w ten sam sposób, ale zabezpieczenie linii bezpiecznikami i w BMS-ie, i w balanserze mam tak samo, tylko bezpieczniki mają inne wartości. Może tak jeszcze na szybko wspomnę, bo wczoraj padło pytanie w komentarzu. Ktoś wspomniał o tym, że takie podłączenie baterii, gdzie mamy plus w jednym rogu, czyli tam, a przepraszam, minus w jednym rogu w moim przypadku, czyli tam, a plus byłby w tamtym rogu, to te górne ogniwa pracowałyby mocniej niż reszta baterii. Widziałem gdzieś kiedyś test, robił jakiś koleś na YouTubie też. I faktycznie przy dużych obciążeniach połączenia w tych rogach, czyli tu i tu najbardziej się rozgrzewały, gdzie na dole, najdalej od tych podłączeń ostatnich biegunów, ujemnego i dodatniego, tam rozgrzewały się najmniej. Wniosek jest prosty, tak? Tam przepływało najwięcej prądu i tam te ogniwa najmocniej pracowały. To jest prawda. I widziałem, że koleś sugerował takie krzyżowe połączenie i ja tak właśnie zrobiłem. Może tego nie widać, ale tak, tu mamy całą szynę. Tutaj jest szyna i sobie leci do samej góry. Pyk, i tam jest wyprowadzenie. I tam leci minus. I on przychodzi przez BMS-a tędy i do rozłącznika. A plus jest realizowany w ten sposób, że wszystkie połączenia idą tędy, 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 na sam dół i dopiero jest realizowane tędy, tędy i do rozłącznika. Jak pokażę całą baterię, Minus jest tutaj, a plus jest tutaj, czyli tak jakby po skosie. I według testów, które przeprowadzał ten człowiek, wykazało to, że takie podłączenie jest najlepsze. Dwa skrajne punkty, ale po skosie, wtedy lepiej wykorzystujemy baterię. Te ogniwa lepiej, płynniej pracują, bardziej są wykorzystywane wszystkie ogniwa, niż by to było tak, że tu by był plus, tu minus i wtedy ta górna część by pracowała najmocniej, a dopiero resztę ogniw, tak? To tyle, jeżeli chodzi o to podłączenie. A, i jeszcze jeden temat. Ktoś pytał, jaką mam drukarkę. Mam taką drukarkę. Skończyłem właśnie robić dla niej domek. I to jest drukarka Tevo Black Widow. Kupiłem ją kilka lat temu. Spisuje się naprawdę świetnie. Nigdy nie miałem awarii. Jedyne awarie, jakie występują w tych drukarkach, to tutaj w tym łańcuchu, jeżeli jak drukarka pracuje, czyli o ta oś sobie pracuje, jak widzicie, w tym miejscu przeginają się po prostu przewody. To jest bardzo często w takich rozwiązaniach i nie tylko w drukarkach, w maszynach CNC tak samo. Przewody, które pracują w takich szynach, się po prostu przełamuje i po prostu raz na jakiś czas trzeba je wymieniać. I tyle. Drukarka ma bardzo duże pole robocze, dlatego właśnie ją kupiłem, bo jej powierzchnia robocza to jest 400 na 250 i na 260, 270 w górę. Pozwala naprawdę na zrobienie bardzo fajnych i sporych projektów. To jest drukarka ten, a tu mamy jednostkę główną. O. To jest sterowane dotykowo. Troszeczkę to połączyłem z Raspberry Pi. Wszystko działa zdalnie przez telefon. Taka konstrukcja. I to chyba na dzisiaj tyle. Zakończyliśmy tematy te główne, czyli samą budowę baterii, BMS-a, balansera. Za tydzień postaram się poopowiadać troszeczkę jeszcze o samych połączeniach tutaj, jak to jest zrealizowane, na jakich przewodach, jakie zabezpieczenia użyłem. Troszkę jeszcze wspomnę o falowniku. I to chyba na tyle. Zakończymy temat budowy magazynu. Czyli uda nam się to zrobić w 5 częściach. I jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, pomysły, dajcie znać w komentarzach. Postaram się dograć coś, jeżeli coś jeszcze Was konkretnego interesuje. Tyle. Pozdrawiam wszystkich. Spokojnej soboty, mimo że jest pochmurna. U mnie jest zero słońca, same chmury. Jest godzina 7, a falownik sobie już produkuje 85 watów. Mimo tak słabej pogody. Dzięki wszystkim, do usłyszenia. Pozdrawiam.